Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z kolejnym fragmentem książki Zuzanny Arczyńskiej Wroni szept. Książka wydana przez wydawnictwo Dlaczemu? Wszystko wydarzyło się przez przypadek. Najpierw ta cholerna wycieraczka po stronie pasażera. Jak mogła przestać nagle działać? Jak pech, to pech. Zupełnie tego nie rozumiałam, a jeszcze tyle drogi zostało mi do przebycia. Jak e, ktoś ma nie, niefart taki jak ja, to nieważne jak się stara, coś i tak się spieprzy. Taka ja ch- chyba, taka się chyba urodziłam. Wymieniłam olej, filtry, nabiłam klimem, zapłaciłam jak za zboże, bo wiadomo, jak baba sama przyjeżdża do warsztatu, to nie ma chłopa. Yy, wniosek jest wtedy prosty. Można ją wydymać. Jeśli nie literalnie, to przynajmniej na kasie. Wstrętny męski świat. Do głowy mi nie przyszło, żeby sprawdzić wycieraczki. Wodę zbierają dobrze, ale piszczą jak wściekłe. To powinny działać. Cholerny pech. I jeszcze szlabany. Stałam i stałam, a pociąg, pociągu nie widać. A skoro opuszczone, to trzeba stać. Jeszcze kawałek drogi mi został i miałam wyjechać z tej yy, zakręconej dziury, w której drogi wytyczał kompletnie pijany gość. Znasz to, o, u was też yy, więcej jednokierunkowych niż normalnych. I ronda co krok. Co mnie podkusiło, żeby tędy pojechać? Nie wiem. W końcu pociąg przyjechał, przejechał. Szlaban się podniósł i ruszyłam. Jadąc w deszczu rozglądałam się uważnie i zerkałam na pobocze i co widzę? O matulu, autostopowiczka. W taką ulewę, biedna, pomyślałam. Wcale nie chciałam jej zabrać, ale mam świadomość, że jeśli się nie zatrzymam, będzie mi się śniła przez najbliższy miesiąc i będę miała koszmarne poczucie winy z jej powodu. No, jak tak można człowieka na deszczu zostawić? Ja to jednak jestem ostatnia frajerka, bierę. Pomyślałam, jak to piszą laski w necie. Tylko na bogów, żeby nie cuchnęła jak ta ostatnia bab, babka Menelów, Menelów, Menelówna, co mnie próbowała naciągnąć, żeby, że niby za trzysta złotych żyje z mężem, kaleką i synem pijakiem. Zjechałam, ale dość daleko, więc cofnęłam, a ona biegnie. Biegła, otwiera drzwi, pyta barytonem, zbierając włosy z twarzy i okazując brodę. Na Szczecin? I co, pomyśla, co po, miałam powiedzieć? Nie, na Zieloną Górę? Przecież ewidentnie jadę S trzy i już się nie da zakręcić. Dobry bogo, dobrzy bogowie, pomyślałam sobie, pozwólcie mi wyjść z tego cało. Tak, na Szczecin wycedziłam, kiedy już przełknęłam pierwsze e, przerażenie, bo nigdy, przenigdy nie zabierałam na stopa facetów. Jeszcze mi przeszło przez głowę, że może każę mu włożyć plecak do bagażnika, a jak puści drzwi, ucieknę. Fuck, fuck, fuck. Ja to się zawsze wjebiem na minę.
No, nie może być inaczej. Tymczasem gość sobie wrzucił mokry plecak na podłogę przed tylnym siedzeniem i usadowił się koło mnie. Nawet nie wiem, jak mam ci dziękować, zaczął wylewnie, i, a mi się od razu e, nie spodobało, e, że wali na, na ty. Bo zaraz e, sobie ubzdura, że w sumie to jesteśmy kumplami, a jak tak, to może jakaś przyjaźń z bonusem w lesie. Cholera wie, co taki może mieć na myśli. Milczałam więc i słuchałam. E, tak właśnie zaczyna się wielka miłość Aliny. Aliny, która e, przez wiele lat była samotna, musiała się zmagać z różnymi trudami życia, o których przeczytacie dalej w powieści, e, która, którą życie wystawiło na bardzo wiele prób. E, poznaje chłopaka właśnie przez to, że e, przypadkowo bierze go w, e, autostopem i zawozi na miejsce. No i tak właśnie kwitnie wakacyjna miłość. Bardzo szybko e, oboje się zbliżają do siebie, mają podobne poczucie humoru, podobny temperament i jest im świetnie razem. Wszystko trwa do pewnego dnia, kiedy mężczyzna znika. No i wtedy e, Alina sobie przypomina, że mogłaby uzyskać pomoc od swojej kuzynki Beaty, pracującej w policji. Akurat bardzo dobrze się składa, że Beata ma początek urlopu i może wciągnąć do całej, całej sprawy Piątka. E, mężczyznę, którego znamy z poprzedniej części. E, I e, świetnie się razem dogadują, świetnie współpracują. I jak cała historia się rozwinie, zwłaszcza że między dwoma parami bardzo iskrzy, co z tego wyniknie, musicie się przekonać sami, sięgając po książkę Zuzanny Arczyńskiej. Mogę Was zapewnić, że tutaj po, autorka poruszyła bardzo wiele wątków, ciekawych wątków. Mamy z jednej strony wykorzystanie seksualne, faszerowanie środkami różnymi uzależniającymi, e, mamy okaleczanie, mamy porwania, mówiłam? E, są też sekty, no ale porwanie jest nawet więcej niż jedno. Także jest troszeczkę tego, tego się dzieje. Są pościgi, są różnorodne, yy, ważne, zaskakujące akcje. Całość pisana językiem zabawnym, dosadnym, a czasami takim bardzo ciekawe skojarzenia ma pisarka, także wszystko jest pięknie, świetnie się czyta. Polecam i do zobaczenia.